Jak to się mówi, szewc bez butów chodzi. Ale to się zmienia właśnie teraz. To są moje felgi Bbs rs 2 703. Wymarzone to są 713, ale ciężki temat z dostępnością. Szybkie omówienie, co tutaj zostało zrobione. Mianowicie bębny. Zrobiliśmy centrowania na rotory, nawiert śrub i lakier na czarny połysk, Black Piano. Tak samo ranty z Radinoxu, centrowanie na rotor, nawierty na śruby i przepolerowałem je, bo ta polerka, która była fabrycznie, zostawiała bardzo dużo do życzenia. Jeśli chodzi o rotory, jest to kolor kurczaki, zapomniałem. A, Tremolit Grey z palety Daimlera. Wszystko wymalowane. Malowane na czarnym podkładzie, dlatego tak wygląda. Zabezpieczone gwinty śrub. Zabezpieczone centrowania i przylgnia piasty. Śruby to nie jest oryginał, mam oczywiście oryginał. Łeb sześciokąt niska. Wypolerowane przeze mnie. I tutaj mamy jeszcze śruby do skręcania z nierdzewki. Oczywiście również musiałem je przepolerować po swojemu, bo również zostawiały wiele do życzenia. Czyli poprawiamy jeszcze centrowanie na bębnie, usuwamy farbę i z przylgni i składamy. Widzimy się za chwilę.
Tak się to prezentuje. RS2 703 na nowych gratach, ranty Radinox, bębny czarny połysk, przepraszam, rotory Tremolit, Grace, palety Daimlera, śruby centralne, sześciokąt, niski łeb, śruby do skręcania, nierdzewka, wszystko wypolerowane jeszcze raz, jeszcze lepiej, żeby jak najbardziej miażdżyło system. I ląduje to na V8 B36, także jeśli Ty chcesz coś pokombinować z felgami, to zapraszam, link w opisie tego filmu, przekierowanie do Facebooka, adres, telefon, lakierowanie systemowe, toczenie CNC, składanie customów i wiele, wiele więcej.